Wyjątkowy dzień w szkole muzycznej. Co takiego się dzieje?
W dniu dzisiejszym rozpoczął się Międzynarodowy Konkurs Muzyki Pianistycznej i Kameralnej imienia Marii Szymanowskiej i Karola Kurpińskiego. Cieszę się bardzo jako dyrektor szkoły, że taki konkurs odbywa się w naszej placówce i również z zaskoczeniem przyjęliśmy liczbę uczestników. Mianowicie do konkursu zgłosiło się ponad dwustu uczestników w dwóch takich głównych sekcjach, to jest kategoria sekcja solowa i sekcja kameralna. Organizatorem tego konkursu jest Stowarzyszenie Operativa oraz Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Kutnie. Mam zaszczyt powitać Państwa na pierwszym międzynarodowym konkursie pianistycznym i kameralnym imienia Marii Szymanowskiej i Karola Kurpińskiego w Kutnie. Serdecznie witam Państwa jurorów, uczestników oraz kutnowskie media. Oddaję głos pani profesor Agacie Górskiej-Kołodziejskiej, dyrektorowi tegoż festiwalu.
Szanowni Państwo, organizatorem konkursu, Międzynarodowego Wirtualnego Konkursu Pianistycznego i Kameralnego imienia Marii Szymanowskiej i Karola Kurpińskiego jest Stowarzyszenie Promocji Inicjatyw Artystycznych Operativa, które działa przy Łódzkiej Akademii Muzycznej oraz Państwowa Szkoła Muzyczna w Kutnie. Ideą powstania konkursu była promocja muzyki polskiej zarówno w Polsce, jak i za granicą. Również wybór patronów był nieprzypadkowy, szczególnie Marii Szymanowskiej. Była bowiem wirtuozem i pianistką, która na początku dziewiętnastego wieku zrobiła właściwie zawrotną międzynarodową karierę. Od początku pragnęliśmy, aby konkurs przyjął postać wirtualną. Dało to szansę uczestnikom z zagranicy zaprezentowania się na naszym konkursie. Dało również szansę zwołania wspaniałego międzynarodowego jury. W związku z tym, że konkurs jest wirtualny, funkcjonujemy także w przestrzeni wirtualnej. Naszą siedzibą stała się strona internetowa konkursu virtual competition kropka p s m kutno kropka p l. Odnajdziecie na niej Państwo nie tylko informacje o konkursie, aktualności, ale może przede wszystkim nagrania uczestników. Swoistym prezentem zarówno dla Państwa, jak i uczestników są wykłady i koncerty jurorów. Wszystkie one dotyczą muzyki polskiej i będzie można je prześledzić na stronie naszego konkursu. A o więcej szczegółów bardzo proszę sekretarza naszego konkursu, pana doktora Piotra Cłapińskiego.
Szanowni Państwo, do Międzynarodowego Wirtualnego Konkursu Pianistycznego i Kameralnego imienia Marii Szymanowskiej i Karola Kurpińskiego przystąpiło łącznie dwieście dwudziestu trzech uczestników z Polski i z zagranicy.
Konkurs przebiega w dwóch kategoriach. W kategorii solo w siedmiu grupach obejmujących uczniów szkół pierwszego i drugiego stopnia oraz studentów uczelni muzycznych wystąpi stu czterdziestu jeden uczestników. W kategorii kameralnej w sześciu grupach zaprezentują się osiemdziesiąt dwie osoby. Jury będzie pracowało w czterech grupach, po dwa składy osobowe w kategorii solowej i dwa w kategorii kameralnej. W kategorii solowej grupy pierwszą, drugą i trzecią oceniać będzie jury w składzie magister Małgorzata Piechnat, przewodnicząca, profesor Fusun Guraj oraz doktor Piotr Słapiński. W kategorii solowej w grupach od czwartej do siódmej skład jury prezentuje się następująco. Przewodnicząca jury profesor Maria Korecka-Soszkowska oraz doktor habilitowana Agata Górska-Kołodziejska i magister Jakub Dera. W kategorii kameralnej przewodnictwo grona jury objęła profesor Laura Kluwak-Sobolewska. W grupie pierwszej i drugiej uczestników oceniać będzie jury w składzie profesor Laura Kluwak-Sobolewska, doktor habilitowany Konrad Boniński, doktor Piotr Słapiński, magister Aga Mikolaj, magister Ryszard Osmoliński. W grupie trzeciej, czwartej i piątej skład jury wygląda następująco. Profesor Laura Kluwak-Sobolewska, doktor habilitowana Agata Górska-Kołodziejska, doktor habilitowany Konrad Boniński, magister Aga Mikolaj, magister Ryszard Osmoliński. Miejscem spotkań jurorów jest sala koncertowa Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Kurpińskiego w Kutnie. Wyniki konkursu zostaną ogłoszone przez jurorów w czwartek, dwudziestego maja. Informacje będą dostępne w postaci retransmisji uroczystego zakończe-, zakończenia konkursu na stronie internetowej virtual competition kropka p s n kutno kropka p l.
Pragnę dodać, iż Międzynarodowy Konkurs Muzyki Pianistycznej i Kameralnej zyskał patronat pana marszałka Grzegorza Schreibera, marszałka województwa łódzkiego oraz prezydenta miasta Kutna, pana Zbigniewa Burzyńskiego. List pana prezydenta będzie opublikowany na stronie konkursu.
Szanowni Państwo, bardzo cieszymy się, że nasz konkurs spotkał się z tak dużym Państwa zainteresowaniem. Siadamy zatem do pracy. Wszystkim uczestnikom życzymy wspaniałych konkursowych prezentacji, możliwości porównania samych siebie między sobą. Natomiast gronu jury życzę udanych czterech dni obcowania z piękną muzyką, muzyką polską oraz bardzo utalentowaną młodzieżą. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.